Serce rośnie, kiedy po raz kolejny widzimy Was na sali rozrysowanych, uśmiechniętych, gotowych do kolejnej przygody ze sztuką, bo myślę, że dziś tu w MOSiR-ze, jak od lat zresztą, wielkie święto sztuki, wielkie święto rysowania i cieszę się ogromnie, że jest nas ciągle ta wielka ilość rozradowanych młodych dusz. Cieszę się ogromnie, że są z nami nasi przyjaciele z miast partnerskich. To już tradycja, że właśnie na wiosnę nasi przyjaciele z miast partnerskich z nami bawią się i oczywiście próbują zmierzyć się w tej pięknej sztuce rysowania.
Jest to już 16. edycja Międzynarodowego Festiwalu Rysowania, który od 16 lat odbywa się w Zabrzu. I podczas Festiwalu Rysowania nie tylko spotykamy się z integracją kulturową czy z integracją międzynarodową, ale też tutaj następuje, i to od początku istnienia festiwalu, integracja młodzieży zdrowej z młodzieżą ze szkół specjalnych i to też jest chyba pięknem tego przedsięwzięcia.
Nazywam się Weronika Baczyńska, pracuję w klubie Pastel, jestem dzisiaj z moimi podopiecznymi tutaj. Mam ich około 50, nie wiem, czy wszyscy są, ponieważ ciężko ich objąć wzrokowo, że tak powiem. Jestem tutaj w sumie trzeci raz z tymi grupami. Uważam, że to jest świetna impreza, zarówno dla małych, jak i dla starszych. My obejmujemy kategorię wiekową od 5 lat do w sumie 18, bo kolejne te większe grupy prowadzi mój kierownik Krzysztof Rumin. No jest to ciekawe doświadczenie. Dzieci tutaj mniejsze są bardzo zaaferowane, ale dają sobie radę z tego, co tam zauważyłam. Jest to coś naprawdę fajnego. Jest to dla nich duże przeżycie, bo po prostu też widzą tych wszystkich ludzi tutaj. Jest im też mówili, że głośno tutaj jest, że jest dużo modeli i po prostu nie wiedzą też, co rysować, ale jak już się uspokoją i po prostu zrelaksują, to dobrze im idzie ten rysunek. Tak więc jest to naprawdę fajnie. Uważam, że to jest fajne przedsięwzięcie, duże doświadczenie dla dzieci, po prostu z konfrontacją z żywym modelem. Nie zawsze po prostu na zajęciach jest możliwość przyprowadzenia jakiegoś takiego modela, a oni tutaj mają po prostu kolejne swoje doświadczenie w dziedzinie artystycznej.
Maciusiu, skąd przyjechaliśmy?
Z Rudy Śląskiej. Cieszymy się, że możemy być w Zabrzu.
Maluję renifera.
Tak, Maciuś maluje renifera. Jest to Maciusia pierwszy festiwal. Mamy starszego, co? Masz starszego brata, tak? I w tamtym roku Bartuś zajął wyróżnienie. Niestety w tym roku nie mógł być, bo jest na wycieczce, dlatego jesteśmy z Maciusiem, a mama do opieki. Festiwal się nam bardzo podoba. Co jeszcze, Maciuś, powiesz? Podoba ci się tutaj?
Miałem watę, będę miał.
Tak, i będzie miał watę cukrową. <laughs>